Macie ochotę na coś słodkiego? Na pewno. Wasze dzieci z pewnością także. Dlatego dzisiaj naszą propozycją będzie tarta jaglana. Co prawda niewiele w niej cukru, ale na pewno Wam zasmakuje. Oglądajcie. Do miski wrzucamy kaszę jaglaną ugotowaną i blendujemy ją na gładką masę. Następnie do zblendowanej kaszy dodajemy jajko, 2 łyżki oleju, 5 łyżek mąki kukurydzianej, 2 łyżki cukru pudru. Najlepiej będzie, jeżeli przesiejecie cukier puder
Mama.
oraz banan rozgniecony. Teraz wszystko należy wymieszać i połączyć ze sobą składniki.
Ty, ty.
Ty sama?
Tak.
Dobrze. Na koniec proszek do pieczenia i gdy ciasto jest zbyt rzadkie, dodaję jeszcze łyżkę mąki.
Mniam?
T.
Razem.
T. T.
Teraz tak przygotowane ciasto wykładamy na blaszkę. Dokładnie wykładamy brzegi formy i tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika. Będziemy je piekli w 180 stopniach przez około 35 do 40 minut. Po tym czasie wyjmujemy z piekarnika upieczoną tartę, a właściwie jej spód. Teraz zabieramy się za przygotowanie masy. Dwukrotnie płuczemy pół szklanki kaszy jaglanej i odcedzamy ją na sicie. Po czym do garnka wlewamy 3 szklanki mleka. Do mleka dodamy kaszę, którą wcześniej przepłukaliśmy dwukrotnie wrzącą wodą. Dodajemy łyżkę soku z cytryny i łyżkę masła. I teraz będziemy gotować naszą kaszę, aż kasza wypije cały płyn. Ugotowaną kaszę zblendujemy. Nie jest to najzdrowsze dla ostrzy naszego blendera, abyśmy robili to, gdy kasza jest jeszcze gorąca, ale chcemy, aby ta ciepła masa była wylana na ciasto. Dlatego blendujemy na gładką masę tą kaszę wtedy, gdy jest gorąca.
Przekładamy masę, rozprowadzamy ją równomiernie i będziemy tartę dekorować. Ja wybrałam maliny oraz borówki, które ułożymy na wierzchu naszej tarty. Owoce lekko wciskamy w naszą ciepłą masę, aby troszeczkę zapadły się w niej. Proszę i proszę. No dalej, do rączki. Proszę.
Bam. A.
Jak to bam?
A.
Mama ci pomoże. Tutaj, z tej strony, zobacz. Gotowe. Do buźki. Smakuje ci? Dobre? Pomóc ci?
T. T.
No ty. Proszę.
A.
Mhm.
A.
No to jest malinka.
Tak. B.
A, spróbuj.
M.
No am. Dobra tarta?
Tak.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie po sobie łapkę w górę, będzie nam bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym filmie.